W Polsce o tej porze zacznie się świąteczna gorączka i mróz za oknem, a oni będą lecieć piątego grudnia do Tajlandii z przystankiem w Pekinie i zwiedzaniem Wielkiego Muru Chińskiego. Pierwsza para marzyła o luksusowym wypoczynku dwanaście nocy w pięciogwiazdkowym hotelu z tarasem, balkonem, śniadaniem oraz basenem w kwocie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych za dwie osoby. Druga para to dwie przyjaciółki, które postawiły na budżetowy styl podróżowania. Obie pary musiały zapłacić około dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych za bilet Warszawa-Phuket, a druga para zapłaciła jedyne tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych za nocleg na Phukecie. Całość z wyżywieniem i atrakcjami pierwsza para zapłaci około sześciu do siedmiu tysięcy złotych za jedną osobę, a druga para zapłaci około czterech do czterech i pół tysiąca złotych za jedną osobę. Bo u nas nie ma gotowych ofert. Każdy plan, który widzisz u nas na kanale, to inspiracja. Twój plan będzie inny, bo zaprojektujemy go tylko i wyłącznie dla Ciebie. Napisz do nas wiadomość prywatną, jeśli też komfortowo chcesz podróżować po świecie i cenisz swój czas.